Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. dwudziesty dziewiąty listopad dwa tysiące jedenasty rok, wtorek, Hebrajczyków osiem, jeden do dwa. Co Jezus czyni teraz? Główną zaś rzeczą w tym, co mówimy, jest to, że mamy takiego arcykapłana, który usiadł po prawicy tronu majestatu w niebie, jako sługa świątyni i prawdziwego przybytku, który zbudował Pan, a nie człowiek. Abraham, Sara i Hagar. Dlaczego Paweł tak, w tak lekceważący sposób wypowiadał się o wydarzeniach z udziałem Hagar? Zobacz Galacjan cztery, dwadzieścia dwa do trzydzieści jeden. Galacjan cztery, dwadzieścia jeden do trzydzieści jeden. Powiedzcie mi wy, którzy chcecie być pod zakonem, czy nie słyszycie, co zakon mówi? Napisane jest bowiem, że Abraham miał dwóch synów, jednego z niewolnicy, a drugiego z wolnej. Lecz ten, który był z niewolnicy według ciała się urodził, ten zaś, który był z wolnej na podstawie obietnicy. A to jest powiedziane obrazowo. Odznaczają, oznaczają one dwa przymierza, jedno z góry Synaj, które rodzi w niewolę, a jest nim Hagar. Hagar jest tą górą Synaj w Arabii, odpowiada ona teraźniejszemu Jeruzalem, gdyż jest w niewoli razem z dziećmi swymi. Jeruzalem zaś, które jest w górze, jest wolne i ono jest matką naszą. Jest też bowiem napisane: raduj się niepłodna, która nie rodzisz, wydaj okrzyk radości i wesel się głośno, ty, która nie znasz bólów porodowych. Bo więcej dzieci nie ma opuszczone niż ta, która ma męża. Wy zaś, bracia, podobnie jak Izaak, dziećmi obietnicy jesteście. Lecz jak ongiś ten, który się według ciała narodził, prześladował urodzonego według ducha, jak i teraz. Lecz co mówi Pismo? Wypędź niewolnicę i syna jej, nie będzie bowiem dziedziczył syn niewolnicy synem wolnej. Przeto, bracia, nie jesteśmy dziećmi niewolnicy, lecz wolnej. Pierwsza Mojżeszowa szesnaście, jeden do szesnaście.
A Saraj, żona Abrama, nie urodziła mu dzieci, lecz miała niewolnicę Egipcjankę imieniem Hagar. Rzekła więc Saraj do Abrahama: oto Pan odmówił mi potomstwa, obcuj proszę z niewolnicą moją, może z niej będę miała dzieci. Usłuchał Abram rady Saraj. Wzięła więc Saraj, żona Abrama, w niewolnicę swą Hagar, Egipcjankę. Było to po dziesięciu latach pobytu Abrama w ziemi kananejskiej i dała ją za żonę mężowi swemu Abramowi. A on obcował z Hagar i poczęła, lecz gdy spostrzegła, że poczęła, zaczęła pogardzać panią swoją. Wtedy rzekła Saraj do Abrama: krzywdy mojej tyś winien, ja sama dałam niewolnicę moją tobie za żonę, a ona, gdy spostrzegła, że poczęła, zaczęła mną pogardzać. Niech Pan będzie sędzią między mną a tobą. Na to rzekł Abram do Saraj: oto niewolnica twoja jest w ręku twoim, zrób z nią, co ci się podoba. A gdy ją Saraj chciała upokorzyć, uciekła od niej i znalazł ją anioł pański przy źródle wód na pustyni, przy źródle na drodze do Szur. I rzekł: Hagar, niewolnico Sagar, skąd przychodzisz i dokąd idziesz? A ona odpowiedziała: uciekłam przed panią moją Saraj. Na to rzekł do niej anioł pański: wróć do swojej pani i oddaj się pod jej władzę. Rzekł jeszcze do niej anioł pański: rozmnożę bardzo potomstwo twoje tak, iż z powodu mnogości nie będzie go można policzyć. Nadto rzekł do niej anioł pański: oto poczęłaś, urodzisz syna i nazwiesz go Ismael, bo Pan usłyszał o niedoli twojej. Będzie to człowiek dziki, ręka jego będzie przeciwko wszystkim, a ręka wszystkich będzie przeciwko niemu. I będzie nastawał na wszystkich pobratymców swoich. I nazwała Pana, który mówił do niej: Tyś Bóg, który mnie widzi, bo mówiła: wszak oglądam tutaj tego, który mnie widzi. Dlatego nazwano tę studnię studnią żyjącego, który mnie widzi. Jest ona między Kadesz a Beret. Potem Hagar urodziła Abramowi syna. Abram nadał synowi swemu, którego urodziła Hagar, imię Ismael. A Abram miał osiemdziesiąt sześć lat, gdy Hagar urodziła mu Ismaela. Jaki ważny fakt dotyczący zbawienia podkreśla apostoł przy pomocy tej starotestamentowej historii. Rola Hagar w Księdze Rodzaju jest bezpośrednio związana z niedowierzaniem Abrama w Bożą obietnicę. Egipska niewolnica w domu Abrama, Hagar, zapewne stała się własnością patriarchy w ramach darów faraona przekazanych mu w zamian za Saraj. Przy okazji pierwszego istotnego przejawu niewiary Abrama w Bożą obietnicę. Po dziesięciu latach oczekiwania na narodziny obiecanego dziecka Abram i Saraj nadal pozostawali bezdzietni. Ponieważ doszli do wniosku, że Pan potrzebuje ich pomocy, Saraj dała Abramowi Hagar jako konkubinę.
Choć dzisiaj może się to nam wydawać dziwne, plan Saraj był całkiem pomysłowy. Według starożytnych zwyczajów niewolnica mogła być surogatką, matką zastępczą dziecka swojej bezpłodnej pani. Tak więc dzieci urodzone przez służącą mogły być traktowane przez Saraj jak jej własne. Choć w wyniku tego planu przyszło na świat dziecko, to jednak nie było ono dzieckiem obiecanym przez Boga. Ta historia jest przykładem tego, jak w trudnych okolicznościach nawet wielki mąż Boży może się zachwiać w wierze. Pierwszej Mojżeszowej siedemnaście, osiemnaście do dziewiętnastu czytamy, że Abraham prosił Boga, by zaakceptował on Ismaela jako jego dziedzica, ale Pan odrzucił tę prośbę. Jedynym cudownym elementem w narodzeniu Ismaela była chęć Sary, by podzielić się z mężem z inną kobietą. Poza tym nie było nic nadzwyczajnego w urodzeniu dziecka według ciała przez Hagar. Gdyby Abraham ufał temu, co Bóg mu obiecał, zamiast poddawać się okolicznościom, nie doszłoby do tego i można byłoby uniknąć wiele cierpienia. Porównaj okoliczności narodzin Izaaka z tymi, które towarzyszyły narodzinom Ismaela. Dlaczego te okoliczności wymagały wielkiej wiary Abrahama i Sary? Czy pamiętasz sytuację, gdy brak wiary w Boże obietnice przyniósł ci cierpienie? Jak możesz z takich błędów nauczyć się bardziej ufać Zbawicielowi bez względu na okoliczności? okoliczności? Jakich wyborów możesz dokonać, by móc pełniej ufać Jego obietnicom? Dziękuję.